Dwa zdania właściwie dlaczego, dlaczego się to zdecydowaliśmy.
Buonasera, ho subito un'ottima notizia, sono l'ultimo a parlare. In più vorrei dirvi brevemente perché noi che abbiamo foraggiato questa mostra abbiamo deciso di farlo.
Czy można by powiedzieć, że ulegliśmy bardzo sugestywnej i przekonywującej argumentacji dyrekcji, żeby nie powiedzieć, że złożono nam propozycję nie do odrzucenia?
Anzitutto abbiamo accolto la proposta della direzione che ci ha convinti, che è stata molto suggestiva. Era una proposta molto difficile peraltro da rifiutare.
Ale tak naprawdę są właściwie dwa powody. Po pierwsze, będąc firmą, która od prawie dwustu lat działa na rynku finansowym i ubezpieczeniowym, obcowanie z kulturą jest w jakimś sensie częścią naszej misji kultury organizacyjnej firmy.
Ma per raggiungere la spiegazione vera, noi siamo presenti, noi abbiamo una storia di due secoli. In tutto il periodo in cui la nostra ditta, la nostra impresa esiste, i nostri rapporti con la cultura sono molto molto stretti.
Po drugie dlatego, że jako współcześni ludzie renesansu, albo przynajmniej takich aspirujemy, z natury rzeczy musieliśmy się przychylnie spojrzeć na barok, zwłaszcza włoski barok, który triumfuje dzisiaj w Warszawie. I na koniec nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział, że zapraszając Państwa na tą dzisiejszą, to dzisiejsze wydarzenie, możecie Państwo ze spokojem oddać się e, intelektualnym, e, towarzyskim i estetycznym wyzwaniom, a ja mogę zapewnić, że ze swojej strony wystawa jest na pewno bardzo dobrze ubezpieczona. Dziękuję.
E per finire vi posso dire che potete dedicarvi tranquilli, calmi, con molto piacere ad ammirare questa mostra, perché l'abbiamo assicurata molto bene.
Proszę o zabranie głosu autora scenografii wystawy, pana Borisa Kudliczkę.
Drodzy Państwo, mi się wydaje, że większość rzeczy o wystawie została już opowiedziana. Myślę, że zaraz będziecie mieli Państwo możliwość skonfrontować, czy to rzeczywiście jest wszystko prawda, co tu zostało powiedziane. Natomiast chcieliśmy wspólnie z zespołem W W A, który, z którym przygotowaliśmy jakby projekt tej wystawy, W jaki sposób wnieść kawałek teatru do, do Muzeum Narodowego i połączyć teatr Guercino z takim jakby naszym poczuciem pewnej, pewnej jakby estetyki. W teatrze widz ogląda przestrzeń z jednego miejsca. Tutaj wszyscy będziemy aktorami, będziemy uczestniczyć jakby w tej przestrzeni, więc serdecznie zapraszam.
Aggiungere che volevamo far entrare un po' di teatro, un po' di teatralità in questa mostra eh, al Museo Nazionale, partendo dalla considerazione che c'è una differenza tra come lo spettatore a teatro accolga un'opera d'arte, uno spettacolo.